Jak działa prawo założenia? Chciałam tu w krótkiej historii to przedstawić. Ostatnio byłam w restauracji i korzystałam z toalety i zostawiłam tam pierścionek. W ogóle o tym zapomniałam, poszłam załatwiać sobie inne sprawy, mieć inne tam fajne rzeczy po drodze. I już po długim naprawdę czasie, wracając do samochodu, patrzę, że ja nie mam na ręku pierścionka. No więc dzwonię do tej restauracji, ale w zupełnym spokoju i zaufaniu, że ten pierścionek jest. I mówię, że zostawiłam, byłam gościem, zostawiłam pierścionek w toalecie. Pani mówi, dobrze, pani czeka, ja sprawdzę i dam pani informację. A ja, a moje ciało już szło po prostu, moje ciało już wiedziało, że ten pierścionek jest, on się znajdzie. W zupełnym zaufaniu, w zupełnym spokoju, sprawa założenia, bo ja założyłam, że pierścionek jest, on się ze mną nie rozstaje, mimo że ja zawsze zdejmuję go do mycia i, i takie sytuacje mi się zdarzają, ale ta była akurat bardzo długą sytuacją, kiedy go nie było ze mną. I sobie tak szłam i ta pani w ogóle nie dzwoniła, ja już prawie dochodziłam do tego miejsca i czułam podświadomie, że ona zadzwoni tuż przed wejściem i tak się stało. Zadzwoniła, że pierścionek jest i mogę przyjść. Ja mówię tak, ja wiem, poszłam już po niego, czułam, że on jest i będzie. I tą krótką historią chciałam się podzielić, jak działa prawo założenia właśnie, że to, co zakładasz, tak jest, w spokoju, w zaufaniu, w wierze, że założyłaś, jest, będzie tak, jak założyłaś i zgodne z tym, bez wątpienia, bez paniki, bez stresu, po prostu w lekkości. Wszechświat lubi frekwencję lekkości i frekwencję zaufania i wystarczy założyć. To, co założysz, masz. Jak założysz, że coś ma być źle, to będzie źle. Jak założysz ze strachu, to, to, no to strach niczego dobrego nie przyciągnie. A jak założysz w zaufaniu, w miłości i w tym, że jest tak, jak ty tego chcesz, to tak będzie.